Siemano, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Komson i witam was w pierwszym odcinku z sezonu FIFA 13. Gramy Manchesterem United. Skład, jak widzicie, bramka De Gea, prawy pomocnik Rio Ferdinand. I za chwilę dalszą część składu zobaczycie. Coś czuję, że będzie lagować, no bo już troszeczkę klatkuje. Chociaż jeszcze wszystko się okaże.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz, a przed nami ligowy spektakl.
Dobra, lecimy z koksem. Anderson przy piłce, zagrywa do Walencji. Walencja zaś do Cleverly'ego. Cleverly tutaj faulowany jest. Żółta kartka chyba. Czerwona dla Boatenga. Czyli mamy mecz FC Bayern kontra Manchester United.
Słuszna decyzja sędziego, czerwona kartka dla piłkarza Bayernu Monachium.
Zobaczymy.
Brutalny faul, można byłoby trafić za to zagranie do aresztu. Zanosi się na ciekawe rozwiązanie tego rzutu wolnego.
Dobra, zagrywamy do Van Persie'ego. Van Persie niestety stracił piłkę.
Przywołuje teraz kontrę z zespołu. Chyba powinien przerzucić lewą stronę.
Ale zawodnik z Manchester United zabiera piłkę Rio Ferdinand.
Ładnie się zapowiadało i duże.
Uwaga, proszę Państwa, i pierwszy strzał i niestety Neuer obronił to.
Dobra okazja. Świetnie interwenuje. Manchester United będzie miał okazję rzutu rożnego.
Giggs, rzut rożny, uwaga, Rio Ferdinand, niestety nie udało się. Ale Rio Ferdinand jeszcze tutaj walczy, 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 ale nie udało się nic tutaj zrobić.
Robben.
Trzeba uważać tutaj na kontrę ze strony Bayernu.
Ślizgiem chce przerwać akcję.
Oni właśnie są dobrzy w takich akcjach.
Teraz Van Persie.
Dobra, Rio Ferdinand, proszę Państwa, kontuzjowany, niestety nic nie zdziałał.
A teraz Schweinsteiger.
Chyba dlatego, że jest kontuzjowany.
Miller.
Trzeba uważać, Kagawa przy piłce, zagrywa do Walencji, Walencja.
Valencia.
Ładnie tutaj przedryblował zawodnika z Bayernu. Walencja, uwaga, pole karne, może wrzucać, Walencja wrzuca. Niestety tam jakiś obrońca z Bayernu zdjął tą piłkę, nie udało się. Chociaż teraz Anderson, proszę Państwa, przy piłce, nie, stracił.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Stracił. A i mam jeszcze do Was pytanie, czy wolicie, abym nagrywał skróty, czy po prostu całe mecze.
Kroos. Gomez. A przy piłce gracz znany z tego, że zawsze znajduje się we właściwym miejscu i we właściwym czasie.
Mi to jest naprawdę obojętnie.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
I wydaje mi się, że skróty chyba będą lepsze, ponieważ zobaczycie tylko ciekawe akcje. Uwaga, Walencja przy piłce i...
Czy to uderzenie?
Aj, poprzeczka! Normalnie jak Lachu. Jeszcze Anderson dobija i również się nie udało.
Obronił, ale piłka na boisku.
Niestety. 0-0 nadal.
Gomez.
Evra podaje do Giggsa.
No i stracili piłkę na rzecz Manchesteru United.
Giggs. Giggs stracił niestety. Kurczę, powtarzam cały czas niestety.
Schweinsteiger.
Ajajaj. O, jakiś Bartosz Neymar jest online. Ciekawe, kto to jest.
Gomez.
Nie znam gościa. Dodał mnie do znajomych, ale to szczegół.
Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku?
Uwaga, Anderson przy piłce może grać do Walencji. Nie udało mu się.
No niestety rywale przerwali tę
Rio Ferdinand zagrywa do Andersona. Anderson do Walencji. Valencia do Van Persiego.
Valencia.
Van Persie.
Rzeczywiście dobre podanie.
Idzie, idzie, proszę państwa, i będzie gol! Tak, mamy gola, brawo, w 19 minucie. Manchester prowadzi jedną bramką.
Patrząc na powtórkę, można powiedzieć, że przeciwnicy sami prosili się o tego gola.
Zobaczmy to jeszcze raz.
Van Persie skrzętnie tę sytuację wykorzystał.
No i raczej tutaj nie miał żadnych szans. Znaczy mógł go wyczuć, ale nie udało mu się. Proszę państwa, ładna akcja, Kagawa przy piłce, Kagawa, uwaga, strzela Kagawa i mamy drugiego gola w 20 minucie, brawo. Bardzo szybka reakcja zawodników z Manchester United, kurczę, co ja mówię, z Realu.
No, zadali szalony cios rywalowi.
Ech.
To im da większą pewność w grze.
Zaspali po prostu obrońcy Bayernu i Kagawa to pięknie wykorzystał.
Miller. Piłka zagrana do bramkarza, nie podoba się to publiczności.
Gość już chyba się poddaje, albo tak, nie no, no tak, już się poddaje.
Ale pechowo tracą samobójczą bramkę.
Za chwilę wyjdzie pewnie z gry. Po prostu nie potrafi grać do końca, no nic.
Muszą się zmobilizować i zapomnieć jak najszybciej o tym, że stracili bramkę. Gol samobójczy.
Dużo bramek będzie. Już mamy 4-0. Zobaczymy, no dawaj gościu, dawaj.
Muszą się zebrać po tej utracie bramki samobójczej.
Może wbijemy te 10 bramek. O, niestety nie. Chciał tylko, wiecie, zaszpanować. Chociaż nie. A, nie udało ci się. Ach, co za idiota.
Pytanie, czy wykorzystają ten rzut rożny?
Dobra, Kagawa podaje do Giggsa. Giggs zagrywa do Cleverly'ego.
Ślizg.
Cleverly do Ferdinanda. Rio Ferdinand do Van Persiego. Van Persie tutaj szuka dziury, lecz nie udaje się.
Michał
Chociaż może jeszcze Van Persie próbuje. Nie, nie udało się.
Będzie strzał. Van Persie, no, bramkarz ma dzisiaj swój dzień.
Giggs, Giggs, rzut rożny, proszę państwa, Valencia! Nie udało się tutaj. Kto to próbował tam się dostać na główkę? Aj, nie wiem kto, chyba Rio Ferdinand. Dobra, mamy 5-0.
Niestety posłał piłkę do własnej bramki.
Nie no, taki mecz jest bez sensu, ale dobra. Chociaż moi widzowie zobaczycie, jak wbijam rekord bramek.
No prędzej rywal strzelił goli.
Może dojdziemy do 10.
Bramka samobójcza to zawsze boli.
Szósta bramka, nie no, nie jest źle.
Bramkarz pokonany, tyle tylko, że przez kolegę z własnej drużyny. Zawsze jest frustracja w drużynie, kiedy tracą bramkę, no jest załamanie.
7-0. Ciekawe, czy w Ultimate Team by tak robił.
Gol samobójczy.
Jakby tak robił, no to by było hardkorowo.
No sprawili miły prezent rywalowi, strzelając gola samobójczego. No nie takiej bramki oczekiwali kibice.
8-0. Gościu widzę, że się bardzo stara.
Samobój.
Ciekawe, jaka będzie ocena meczowa.
Muszą się
No już chyba wychodzi z gry, niestety. No, więc tak, w tym oto krótkim odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. I jeszcze raz zapraszam do komentowania, oceniania i dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.